Dziś zaczniemy od tego, że Władimir Putin przeprasza. Niemcy nagle zorganizowali zmasowaną akcję przeciwko Polakom. Niemieccy politycy reagują też na artykuł Elona Muska. A na koniec, a propos Elona Muska, jeszcze jedna taka, no, śmieszniejsza ciekawostka. Ja się nazywam Maciej Podstawka, witam szanownych państwa bardzo, bardzo serdecznie na kanale Bądź na Bieżąco. Dzisiaj z takich, e, no, nietypowych, e, w nietypowych okolicznościach. Jakość też nie będzie jakaś cudowna, nagrywam telefonem z przedniej kamerki, więc na pewno nie będzie jakoś super. Mam nadzieję, że mimo wszystko da się to oglądać, no bo chodzi przede wszystkim o e, merytorykę, o jakąś analizę i newsy przede wszystkim, a nie o to, jaka jest jakość obrazu. Wydaje mi się, że jakość dźwięku będzie spoko, no bo mówię w miarę blisko do telefonu, ten telefon ma dość dobre mikrofony. Mam przynajmniej taką nadzieję. Jak coś, to piszcie, bo przez następne e, parę dni będzie na pewno właśnie w tych warunkach e, nagrywane B N B, więc jakby coś przeszkadzało, no to zgłaszajcie na bieżąco, to będziemy się starać to e, poprawiać. Dobra, ja już nie przynudzam, lećmy z pierwszym tematem.
Azerbaijan Airlines has almost literally been caught in the crossfires.
Po zestrzeleniu przez rosyjską obronę przeciwlotniczą azerskiego samolotu, który rozbił się w Kazachstanie, przywódca Rosji zadzwonił do prezydenta Azerbejdżanu Ilhama Alijewa, przepraszając za tragiczny incydent, który miał miejsce w rosyjskiej przestrzeni powietrznej. Z pewnością nie przyszło mu to łatwo, ale było pragmatyczną odpowiedzią na polityczne realia chwili. Pytaniem pozostaje, czy ten zwrot wydarzeń głębiej zachwiał pewnością siebie, którą wcześniej okazywał. Zastanawia się na łamach gazety Sunday Times profesor Mark Galeotti. W jego ocenie szczerość Władimira Putina pokazuje, jak nieoczekiwane kryzysy mogą podważyć pozycję przywódcy Rosji. Brytyjski ekspert na wstępie zaznaczył, że Władimir Putin nigdy nie przeprasza. Tym razem zdecydował się jednak, by to zrobić. Ilham Alijew przedstawił jasne oczekiwania. Kreml musi przyjąć odpowiedzialność za incydent, przeprosić oraz wypłacić rekompensaty rodzinom poszkodowanych. Eksperci podkreślają, że Azerbejdżan jest kluczowy dla Rosji w kontekście handlu surowcami, pomagając w przekazywaniu rosyjskiego gazu do Europy. Dodatkowo kraj ten ma silne związki z Turcją, która może wpływać na obecność rosyjskich instalacji w Syrii. Profesor Galeotti porównuje obecną sytuację do wydarzeń z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku, kiedy sowieckie siły powietrzne przeprowadziły incydent dalekiego zasięgu wobec samolotu Korean Air. Ówczesny przywódca Z S R R Jurij Andropow nie zdecydował się wtedy na przeprosiny, czego później żałował, widząc straconą szansę na poprawę relacji z Zachodem.
Ukraine's actually put that number at about three thousand. Some of the thinking behind it is that they're just not trained in modern warfare. And one of the things we've seen through, during the Russia-Ukraine conflict.
Putin przeprasza. Ten sam Putin, który nigdy nie przeprosił za zestrzelenie malezyjskiego na przykład Boeinga, czy to, co się dzieje obecnie na Ukrainie, czy za Smoleńsk, no nagle stał się wzorem skruchy i pokory, dzwoniąc do prezydenta Azerbejdżanu z przeprosinami za co? Za tragiczny incydent. Czyżby na Kremlu rozpoczął się sezon na pokutę? To może taki świąteczny jakiś e, cud? No spójrzmy może na timing tego. W tym samym czasie, gdy media rozpisują się o e, bezprecedensowych przeprosinach Putina, jakby nie było, to rosyjskie wojska intensyfikują ataki na ukraińską infrastrukturę krytyczną. No i w świecie kremlowskiej propagandy przypadków przecież nie ma. Szczególnie intrygujący jest tutaj e, sposób, w jaki Putin formułuje te przeprosiny za incydent w rosyjskiej przestrzeni powietrznej. Nie za zestrzelenie samolotu, nie za odejście trzydziestu ośmiu osób z tego świata, ale za miejsce zdarzenia. To jak przeprosić sąsiada nie za to, że jego auto się porysowało, ale za to, że stało się to na naszym podjeździe, gdy się to stało. Więc może to jest taki test, sprawdzian, jak zareaguje społeczność międzynarodowa na nagłą taką, wiecie, słabość rosyjskiego przywódcy. Przecież Azerbejdżan to nie byle kto, to jest kluczowy partner w procederze prania rosyjskiego gazu, jeśli można to tak nazwać. Jeśli świat kupi taką narrację o skruszonym Putinie, no to otwiera to, jakby nie było, nowe możliwości dla kolejnych szczerych przeprosin. Może za kolejne tragiczne incydenty, które jakimś cudem będą się zbiegać z rosyjskimi operacjami militarnymi. A najbardziej wymowne jest jednak to, czego w przeprosinach nie ma. Nie ma żadnego przyznania się do zestrzelenia samolotu przez rosyjską obronę przeciwlotniczą, mimo że dziury w kadłubie i zeznania świadków jasno pokazują, że tak najprawdopodobniej było. Zamiast tego mamy bajkę o ukraińskich dronach, jakby te drony same wystrzeliwały rosyjskie rakiety przeciwlotnicze. Kto wie, może niedługo Putin przeprosi za Smoleńsk. Ciekawe, jak wtedy zmieniłaby się narracja Tuska i czy w ogóle przyjąłby takie przeprosiny. <laughs> Wyobrażacie to sobie? Że, że Tusk by powiedział, że nie, my nie, nie, nie przyjmujemy takich przeprosin, bo no, to wcale nie Rosja. To by było ciekawe.
Verkauf, er läuft nun, und zwar auf Hochtouren, denn seit dem Morgen sind bereits tausende Raketen, Böller, Batterien.
Policja Federalna Niemiec rozpoczęła wzmożone działania kontrolne na granicy z Polską. Funkcjonariusze skupiają szczególną uwagę na sprawdzaniu zawartości bagażników pojazdów osobowych oraz przestrzeni ładunkowych samochodów ciężarowych. Głównym celem tych działań jest wykrywanie niedozwolonych materiałów rozrywkowych, potocznie nazywanych polskimi petardami. W Bad Muskau-Łęknica przeprowadzono szczegółowe sprawdzanie przewożonych towarów. Podobne działania będą kontynuowane na pozostałych przejściach granicznych do pierwszego dnia nowego roku. W Niemczech obowiązują znacznie bardziej restrykcyjne przepisy dotyczące fajerwerków niż w Polsce.
Sprzedaż fajerwerków kategorii F dwa jest dozwolona wyłącznie w określonych dniach, a ich wykorzystanie możliwe jest jedynie podczas nocy sylwestrowej. Służby niemieckie zwracają szczególną uwagę na profesjonalne materiały rozrywkowe kategorii F trzy oraz F cztery, które wymagają specjalnych pozwoleń. Osoby, u których wykryto niedozwolone artykuły, muszą liczyć się z ich utratą na rzecz państwa, karami finansowymi, a w skrajnych przypadkach czasowym ograniczeniem swobody poruszania się do trzech lat. Intensywne działania kontrolne będą prowadzone również po rozpoczęciu nowego roku. Jest to odpowiedź na zwiększone ryzyko wystąpienia niepożądanych incydentów w miejscach publicznych. Warto zaznaczyć, że sprawdzenia nie ograniczają się wyłącznie do przejść granicznych, ale obejmują również strefę do trzydziestu kilometrów od granicy celnej Niemiec.
Ähm, ja, ich finde es einfach cool, die ganzen Farben in der Luft äh, und die Effekte, sag ich mal.
Wielka przyjaźń polsko-niemiecka kwitnie w najlepsze. Nasz niezastąpiony premier Donald Tusk, który miał być przecież mistrzem europejskiej dyplomacji, właśnie dostaje kolejną lekcję realnej polityki od swoich niemieckich przyjaciół. Bez żadnego uprzedzenia, bez konsultacji, bez choćby kurtuazyjnego telefonu do premiera, Niemcy wprowadzają kolejne kontrole na granicy. I to w jakim stylu? Wyrywkowe sprawdzanie bagażników i dokładne trzepanie ciężarówek. A wszystko to pod pretekstem, rzecz jasna, polowania na polskie petardy. No a jeszcze niedawno słyszeliśmy, jak to jeden z, jeden za wszystkich, a wszyscy za jednego, nie? Jak to bezpieczeństwo polskie jest bezpieczeństwem Niemiec. Piękne słowa, szkoda tylko, że pozostają wyłącznie słowami. Jak zwykle zresztą, bo gdy przychodzi co do czego, no to Scholz i jego ekipa bez wahania wprowadzają kolejne ograniczenia, pokazując, że strefa Schengen to jest taki, wiecie, no koncept bardzo elastyczny, e, gdy trzeba zadbać o niemieckie interesy. Gdyby Polska tak sobie szastała strefą Schengen, to z całą pewnością bylibyśmy już sankcjonowani. No ale najbardziej zabawne w tym wszystkim jest jednak to, że zarówno Scholz, jak i Tusk, reprezentujący podobną progresywną wizję Europy, padają ofiarą własnej ideologii, bo w obliczu rosnącego poparcia dla A F D niemiecka socjaldemokracja desperacko próbuje nagle udowodnić swoją twardość w kwestiach bezpieczeństwa i imigracji. No i robi to choćby kosztem relacji z sąsiadami, w tym z Polską, której premier tak bardzo chciał być, wiecie, niemieckim przyjacielem. On nawet o sobie mówił, że jest największym germanofilem w polskiej polityce. No i właśnie nasz premier, zamiast bronić polskich interesów, wolał wcześniej chwalić Scholza nawet za rozmowy z Putinem, bo przecież nic o Ukrainie bez Ukrainy. No ale chociaż najwyraźniej e, o Polsce no, można decydować bez Polski.
Elon Musk wywołał dyskusję w niemieckim środowisku politycznym poprzez opublikowanie swojego obszernego komentarza w gazecie Welt am Sonntag, w którym wyraził poparcie dla partii A F D. Amerykański przedsiębiorca argumentował swoją decyzję między innymi faktem, że liderka partii Alice Weidel pozostaje w związku z osobą tej samej płci pochodzącą ze Sri Lanki. Friedrich Merz z partii Chrześcijańsko-Demokratycznej, główny pretendent do objęcia stanowiska po Olafie Scholzu, określił wypowiedź amerykańskiego przedsiębiorcy jako nachalną i pretensjonalną. Polityk podkreślił, że nie przypomina sobie podobnej sytuacji, w której osoba z zewnątrz próbowała wpłynąć na proces demokratyczny w zaprzyjaźnionym kraju. Saskia Esken, współprzewodnicząca Socjaldemokratycznej Partii Niemiec, S P D, zapowiedziała przeciwstawienie się próbom wywierania wpływu na wybory do Bundestagu przez podmioty zewnętrzne oraz osoby dysponujące znacznymi zasobami finansowymi. W jej opinii dla Elona Muska demokracja oraz prawa pracownicze stanowią jedynie przeszkodę w maksymalizacji zysków. Sytuacja wywołała znaczące poruszenie w niemieckich mediach, czego skutkiem było między innymi zakończenie współpracy z wydawnictwem przez Ewę Marie Kogel, która pełniła funkcję szefowej działu opinii Die Welt i Welt am Sonntag. W swoim komentarzu Musk argumentował, że A F D dąży do uporządkowanego procesu przyjmowania osób z innych krajów, stawiając na pierwszym miejscu integrację oraz zachowanie niemieckiej kultury i bezpieczeństwa.
Wir haben im Übrigen Meinungsfreiheit, die gilt auch für Multimilliardäre. Aber Meinungsfreiheit hat, heißt auch, dass man Dinge sagen darf, die nicht richtig sind und keine gute politischen Ratschlag beinhalten.
Friedrich Merz z C D U nazywa wypowiedź Elona Muska natrętną i pretensjonalną ingerencją w kampanię wyborczą, podczas gdy niemieckie fundacje polityczne od lat swobodnie działają w innych krajach, wpływając na tamtejsze procesy demokratyczne. Jak? No, co z tą rzekomą skrajną prawicowością A F D? Spójrzmy prawdzie w oczy. Liderką partii jest Alice Weidel, ekonomistka z doktoratem, która mieszka w związku z kobietą pochodzącą ze Sri Lanki i wspólnie jeszcze wychowują dwójkę adoptowanych dzieci. To właśnie ta straszna prawicowa ekstremistka pracowała dla międzynarodowych korporacji, mieszkała w Chinach i mówi biegle właśnie po mandaryńsku. Gdyby podobny życiorys miała polityk z lewicy, no to już dawno okrzyknięto by ją ikoną postępu i różnorodności. Tylko że z lewicy to mamy co najwyżej e, kobiety mieszkające z kobietami, starające się o dziecko, ale bez doktoratu.
I bez mandaryńskiego. Zabawne, jak niemieckie elity polityczne, które tak chętnie pouczają innych o demokracji, wpadają w panikę, gdy ktoś spoza ich kręgu ośmiela się w ogóle wyrazić odmienne zdanie. Saskia Esken z S P D straszy, że demokracji nie można kupić, jakby kompletnie zapominając o milionach euro, które przecież niemieckie fundacje partyjne wysyłają na wspieranie społeczeństwa obywatelskiego w innych krajach. Musk trafnie przecież punktuje hipokryzję niemieckiego establishmentu, coś sobie klikam tutaj myszką, który z jednej strony szczyci się otwartością i tolerancją, a z drugiej demonizuje każdego, kto ośmieli się choćby zakwestionować ich monopol na właściwe poglądy. No i Weidel, mimo że reprezentuje wartości, które teoretycznie lewica powinna przecież wspierać, jest przedstawiana jako zagrożenie dla demokracji. A może właśnie o to chodzi? Może niemieckie elity boją się nie tyle poglądów A F D, co faktu, że partia pokazuje, że można myśleć inaczej niż nakazuje berlińska bańka. Że można kwestionować dogmaty o jedynej słusznej polityce, choćby migracyjnej czy energetycznej. No bo prawdziwe zagrożenie dla wolności nie przychodzi od tych, którzy głoszą kontrowersyjne poglądy, ale od tych, którzy chcą zakazać ich wyrażania. Lećmy dalej a propos Muska.
And next we turn to Elon Musk, of course.
Elon Musk, znany przedsiębiorca związany z firmami Tesla oraz SpaceX, ponowił swoją ubiegłoroczną propozycję finansową wobec popularnej internetowej encyklopedii, czyli Wikipedii. Jego oferta o wartości jednego miliarda dolarów amerykańskich dotycząca zmiany nazwy platformy na alternatywną wersję pozostaje nadal w mocy, co potwierdził w odpowiedzi na wpis użytkownika Doug Designer na platformie X. Właściciel wspomnianych firm technologicznych wystosował apel do swoich obserwujących o wstrzymanie wsparcia finansowego dla Wikipedii do czasu wprowadzenia zmian w strukturach redakcyjnych. Jego komunikat pojawił się jako reakcja na wpis opublikowany przez profil Libs of TikTok, prowadzony prawdopodobnie przez Chaję Rajczyk, który cieszy się społecznością liczącą blisko cztery miliony obserwujących. Według raportu budżetowego za okres dwudziesty dwudziesty trzeci dwudziesty czwarty całkowity budżet organizacji wyniósł sto siedemdziesiąt siedem milionów dolarów amerykańskich. Z tej kwoty osiemdziesiąt sześć i jedna dziesiąta miliona przeznaczono na infrastrukturę, trzydzieści jeden i dwie dziesiąte miliona na wyrównywanie szans, dwadzieścia i pięć dziesiątych miliona na bezpieczeństwo i społeczność, a trzydzieści dziewięć i dwie dziesiąte miliona na efektywność działań.
Nie jest to pierwsza sytuacja, gdy przedsiębiorca wyraża swoje wątpliwości odnośnie działalności Wikimedia Foundation, organizacji non-profit z siedzibą w San Francisco. W październiku poprzedniego roku zakwestionował celowość gromadzenia znacznych środków finansowych przez fundację, podkreślając, że sam tekst całej encyklopedii mógłby zmieścić się w pamięci przeciętnego telefonu komórkowego.
In a saga that began last year, Musk made headlines by offering Wikipedia one billion dollars, but with one unforgettable condition.
No, także taką dzisiejszą ciekawostką będziemy kończyć ten e, przegląd wiadomości. Piszcie koniecznie, czy jakość takiego odcinka jest ok, no bo na pewno przez najbliższe parę dni przynajmniej to się mm, nie zmieni. Jesteśmy w górskiej chatce i nie mam za bardzo takich studyjnych warunków, także czekam na waszą opinię. No i co? Trzymajcie się ciepło, no i heja.